28 stycznia, wtorek. Gdzieś tam błękit nieba widać u góry, a tu na dole złom ciągle leży, ten mój, co zostawiłem wczoraj. Dla złomiarzy. Czy ktoś zabrać się go odważy? Przepraszam, miałem nie rymować. Leży sobie i czeka na jakiegoś człowieka, a ja idę do auta zrobić jedną rzecz i jedną rzecz wam opowiem. O, wieje, ale to jest ciepły wiatr. Czuć wiosnę. Czuć wiosnę. Wziąłem sobie narzędzia. Może przepalę przy okazji auto, bo zdrowo dla niego. Wiecie, kiedy się przepali, ale chciałem sobie tutaj zrobić jedną rzecz, mianowicie tą baterię, odkręcić te wężyki, żeby baterię móc sprzedać. Tak zrobimy, tylko najpierw sobie auto uruchomimy. Tak zajrzałem, bo właśnie butelki się powoli zbierają. Przypomniało mi się, że jedną gdzieś widziałem. Zajdziemy i sprawdzimy. Widzę, że już nie ma. Ona tu leżała i była widoczna. Ktoś ją podjął. Tu w tym miejscu leżała butelka zwrotna. No niestety. Zszedłem sobie przy okazji na parking pożegnać zimę. Ostatnia szansa pochodzić po śniegu. Piękny Opelek, taki by mi styknął. Taki o złomek prawdziwy. Fajny, nie trzeba się schylać, żeby siadać. Z tyłu kanapę składasz i masz dużo miejsca. Jest tutaj ostatnia szansa. Może nie ulepić bałwana, ale o, zakopać się w śniegu. Bo już wiatr ciepły wieje i śnieg tam topnieje. Puszki odkrywa, proszę bardzo. Ale nie, nie. Puszek zbieranie jest niebezpieczne. Można... Wiecie, co się może wydarzyć, nie? Jak będziecie puszki zbierali. A, pochodzę sobie. Idę odpalić auto, bo co jakiś czas trzeba odpalić auto. No i powiem wam na końcu coś ciekawego. Dobra, po śniegu pochodziłem. To tyle. Myjnia by się przydała. O tak. Chyba że zostawię jako kamuflaż. Dobra, zanim opowiem coś ciekawego, odpalimy kadika naszego. Przekręcimy. Uj! O, się udało.
Jest dobrze. Niech chwilę pochodzi, niech się tam wszystko przesmaruje. A ja z opowieścią startuję. Opowieść krótka, ale przyjemna w odbiorze, mam nadzieję, będzie. Otóż przy komputerze usiadłem, wiecie, szukając jakiejś roboty na busa. O, tak, żeby było pode mnie, tak, żebym mógł tą robotę wykonać, nie? Mając 54 lata i trochę kilometrów już nakulane. No, jakąś tam ofertę znalazłem, tak, obliczam tą dniówkę, ile by to wyszło za 3 tygodnie, ile by tam kilometrów wyszło, bo nasz napisali, ile kilometrów robią przez te 3 tygodnie. Tak mówię, wszystko pasuje, wszystko pasuje, już telefon tam łapie, prawie dzwonię. I to jest właśnie Boże prowadzenie. Jak Bóg prowadzi człowieka. Otóż zanim tam zadzwoniłem, w ogóle nie zadzwoniłem po pierwsze, przyszło takie na mnie taka, no wiem, że nie każdy to będzie rozumiał, ale myśl z góry, tak? Taka myśl przyszła do mnie. Nie moja myśl, tak? Jakby nazywam to myślą z góry, która przyszła z góry. Zadzwoń do tej firmy, w której jeździłeś ostatnio, tak? Po Europie. Była to fajna firma, macie tam filmy, moje filmy z tej firmy. Kiedyś nagrywałem tam, jak no, w hotelu we Francji live'a robiłem i tak dalej, kiedy u nich tam jeździłem. No i <clears throat> taka mocna myśl przyszła do mnie, więc mówię, dobra, zadzwonię, dzwonię do szefa. Dzwoni tam telefon, sygnał jest, nie? I wiecie, co usłyszałem w słuchawce? Nie uwierzycie. Usłyszałem: złom dobry. Złom dobry! <laughs> Mówi do mnie ten szef. No i żeśmy chwilę pogadali. Myślę, że ruszę niedługo w trasę. Może w tym tygodniu, także tak właśnie Bóg troszczy się o człowieka, żeby nie poszedł gdzieś byle gdzie, nie wiadomo co by tam potem było. Tylko idę tam, gdzie już jeździłem, gdzie było bardzo miło. Nie będę tam nagrywał firmy i znaków firmowych i tak dalej, tylko po prostu gdzieś może jak będę w hotelu albo gdzieś na parkingu, jakieś ciekawe widoki będą, takie rzeczy. I w czasie jazdy sobie powieszę telefon tutaj u góry i będę coś opowiadał, jakieś świadectwo składał. Także to tyle, moi drodzy. Ja sobie tą bateryjkę rozkręcę, którą pokazywałem. Butelki już tam nie ma, wczoraj ją widziałem. Będę starał się nie rymować, nie błaznować, no ale ciągle jeszcze mi to podświadomie gdzieś tam niechcący wychodzi. Samochód dobrze chodzi.
Troszkę go pospawam od spodu, wiecie, i porobię i jak wspominałem, z tyłu materac kupię jakiś do niego i będę jeździł po wioskach, po bocznych drogach i zostawiał dobrą nowinę. Ciepły dzisiaj dzień, słoneczko prześwituje, wiatr wieje, ale ciepły, wiosnę się czuje. Wszystkiego dobrego zawodowego. Dziękuję za wysłuchanie opowieści i obejrzenie tego filmu dość nieciekawego. Do następnego. Do następnego.